Ściana boczna graniastosłupa prawidłowego sześciokątnego jest kwadratem o polu 9 cm2. Oceń prawdziwość podanych zdań. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Pierwsze zdanie. Suma długości wszystkich krawędzi tego graniastosłupa jest równa 36 cm. Wiemy, że pole naszej ściany bocznej jest równe 9 cm2. Ale przecież tak naprawdę ta ściana jest kwadratem, więc to pole to jest a do kwadratu. Stąd mamy, że a kwadrat jest równy 9, zatem pierwiastek z 9 daje nam 3. Więc już wiemy, że tutaj ściana ma 3 na 3 cm. Wszędzie mamy trójeczki. Więc zauważmy, że w podstawie dolnej mamy 6 trójek. Napiszę 6 razy 3 i dodać, na górze mamy to samo, 6 razy 3. Dodatkowo mamy jeszcze 6 trójek, które stanowią krawędzie boczne. Więc mamy 6 krawędzi bocznych po 3. Więc tutaj za każdym razem mamy 18, dodać 18, dodać 18. Więc mamy 3 razy 18, 54 cm. Tyle wynoszą wszystkie krawędzie naszego graniastosłupa. Stąd zaznaczamy fałsz. Teraz przejdźmy do drugiego zdania. Pole powierzchni całkowitej tego graniastosłupa jest równe 54 cm2. Zauważmy, że w podstawie mamy sześciokąt foremny, a sześciokąt foremny składa się po narysowaniu trzech przekątnych z sześciu o takich trójkątów równobocznych. Dlatego warto w tym zadaniu przypomnieć wzór na pole trójkąta równobocznego oraz wzór na wysokość trójkąta równobocznego, ale tak naprawdę my potrzebujemy pola tego sześciokąta. Wzór na pole sześciokąta to jest 6 takich trójkątów równobocznych, gdzie nasza krawędź A tutaj, jak widzisz, jest równa 3. Tutaj mamy wszystkie te odcinki równe 3. Więc Wstawiamy do wzoru 6 razy 3 do kwadratu, pierwiastek z 3 na 4. Może jeszcze skróćmy sobie 4 i 6 na 2. Tu mamy 2, 6 na 2 to 3. No i może obliczmy tutaj trochę w pamięci. 3 do kwadratu to 9, 9 razy 3, 9 razy 3, 27, pierwiastek z 3 na 2. To jest jedna podstawa. Ale mamy dwie jeszcze podstawy. 2 razy, napiszę 2 razy pp. Dwie podstawy. Tu mamy dwie takie liczby, więc tak naprawdę ta dwójka w mianowniku się redukuje. Więc będziemy mieć 27 pierwiastek z 3. To jest pola dwóch podstaw. Ale my chcemy obliczyć pole całkowite. Więc do tych dwóch podstaw dodać 6 ścian bocznych, ale jedną ściankę już mamy w treści. Więc 6 razy 9, tutaj będzie 54. Więc zapiszmy pole całkowite, to jest 27 pierwiastek z 3, dodać 54 centymetrów kwadratowych. To jest pole całkowite, tutaj mamy inne, więc zaznaczamy ponownie fałsz.